Koty w Sailor Moon pełnią funkcję przewodników. Można się w nich doszukać motywów religijnych i mitologicznych z wielu wierzeń. Egipcjanie przypisywali kotom niezwykłe zdolności. Wierzyli, że są wysłannikami bogów. W Sailor Moon są sprowadzone na ziemię, by obudzić w dziewczynkach wspomnienia z poprzedniego życia oraz by pomóc im odkryć ich moce. Symbolicznie można powiedzieć, że pełnią rolę przewodnika, który wprowadza dziewczęta w dorosłość. Usagi wraz z Luną odkrywa swoje moce i je rozwija, ale spotykają ją także różne trudności. Usagi wraz z rozwojem swojej mocy dojrzewa i coraz bardziej panuje nad swoimi emocjami i słabościami. Koty w serii Sailor Moon mogą też symbolizować yin i yang. Luna jest koloru czarnego, a Artemis białego. Do tego jeden jest samicem, a drugi samcem. A yin i yang reprezentują walkę dobra ze złem, światła z ciemnością oraz równowagę energii męskiej i żeńskiej. Dodatkowo imiona kotów mają ukryte znaczenia. Luna to inne imię bogini Księżyca, która jest jego strażnikiem i personifikacją. Artemis to z kolei imię greckiej bogini łowów, która była opiekunką dzikiej przyrody i dziewictwa oraz młodych dziewcząt. W późniejszym okresie kojarzona z księżycem, według nowej tradycji utożsamiana z Selene, boginią księżyca, w Rzymie zaś utożsamiana z Dianą. Diana zaś w Sailor Moon jest córką kotów, Luny i Artemisa. W tym przypadku widać wyraźnie zamiłowanie Naoko Takeuchi do starożytnych mitów i kultury zachodu.